Panele fotowoltaiczne są widoczne niemal na każdej ulicy z domkami jednorodzinnymi, a liczba instalacji stale rośnie. Jednak w wielu instalacjach pojawiają się nieprawidłowości. Tauron i PGE już rozpoczęły kontrolę przydomowych instalacji fotowoltaicznych. Rozpoczynają się też kontrole instalacji fotowoltaicznych z dotowanych rządowych programów typu Mój Prąd. Dziś dowiemy się, jakie kary nam grożą i za co oraz co zrobić, aby na takie kary nie być narażonym. Ruszyły też kontrole pomp ciepła z bardzo przykrymi konsekwencjami za nieprawidłowości, ale to już materiał na inny film. Jeśli temat ogrzewania, pomp ciepła i fotowoltaiki Was interesuje, to koniecznie subskrybujcie kanał, nie zapominając kliknąć w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych ciekawych filmów. Wielu posiadaczy fotowoltaiki, którzy mają już instalację od dłuższego czasu, postanowiło rozbudować instalację w celu np. wykorzystania prądu do ogrzewania swoich domów. Innym najzwyczajniej brakowało prądu z własnej produkcji, a chcieli wychodzić na zero. Wraz ze wzrostem ilości podłączonych instalacji prosumenckich obserwuje się zjawisko wyłączania się inwerterów i podwyższenia napięcia w sieci w okresie największego nasłonecznienia. Najczęściej ma to miejsce na obszarach rozległych sieci wiejskich i podmiejskich, w miejscowościach, gdzie niemal każdy odbiorca stał się prosumentem. Na tych terenach może wystąpić zjawisko podwyższonego napięcia, czasem przekracza ono dopuszczalne 253 V. Jest niemała grupa użytkowników, którzy zmieniają ustawienia falowników, np. zmieniając lokalizację na inny kraj, jak Niemcy czy Hiszpania, gdzie graniczne napięcie jest znacznie wyższe niż w Polsce. Bywa, że niewłaściwych ustawień inwertera dokona sam instalator bez wiedzy użytkownika. Pozwala to opracować instalacji fotowoltaicznej po przekroczeniu granicznych napięć kosztem uczciwych sąsiadów, którym wcześniej wyłączy się instalacja. Jest to jednak pozorna oszczędność i działanie bardzo niebezpieczne dla elektroniki, która nie lubi wysokich napięć i skraca to jej żywotność. Dokonując takich zmian, łatwo jest naruszyć postanowienia umowy, którą zawarliśmy z operatorem sieci, jak i z funduszami dotującymi zieloną energię, jak na przykład Mój Prąd. Niewiedza o wprowadzonych zmianach w falowniku nie zwalnia z odpowiedzialności posiadacza. Zrzucenie winy na instalatora nic nie da. Jeżeli wzięliśmy dotację na fotowoltaikę i przy rozbudowie zmieniliśmy na przykład dotowany inwerter lub przekroczyliśmy moc instalacji powyżej 10 kWp, to mamy duży problem i finalnie będziemy musieli zwrócić kwotę dofinansowania, np. z programu Mój Prąd, gdzie dotacje były na instalację od 2 do 10 kWp. Jeżeli rozbudowa instalacji fotowoltaicznej nie ma wpływu na zmianę aktualnej mocy przyłączeniowej budynku i nie wymaga przebudowy przyłącza, to prosument musi jedynie poinformować dystrybutora o zwiększeniu mocy mikroinstalacji. Ustawa o odnawialnych źródłach energii nakłada na posiadaczy mikroinstalacji określone obowiązki informacyjne, czyli właściciel musi poinformować operatora, np. Tauron Dystrybucja, Energa, PGE czy Enea, o terminie przyłączenia mikroinstalacji, lokalizacji przyłączenia mikroinstalacji, rodzaju odnawialnego źródła energii i magazynu energii elektrycznej użytego w tej mikroinstalacji, łącznej mocy elektrycznej zainstalowanej mikroinstalacji i musi to zrobić nie później niż na 30 dni przed planowanym przekazaniem mikroinstalacji do sieci operatora. Jeżeli panele już działają, to ich posiadacz musi każdorazowo informować operatora o wszelkich zmianach dotyczących m.in. rodzaju źródła energii czy właśnie łącznej mocy instalacji. Ma na to 14 dni od momentu zmiany. Sprawa się komplikuje jeszcze bardziej, gdy zwiększając moc, nasza instalacja przekroczy 6,5 kWp. Wtedy musimy ponieść dodatkowe koszty związane z zgłoszeniem takiej instalacji do powiatowej lub miejskiej komendy Straży Pożarnej. Dodatkowo, gdy instalacja przekroczy moc 10 kWp, wtedy zmieniają się zasady rozliczania prądu w starym systemie opustów net metering. Zamiast 20% będziemy tracili 30% energii przekazanej do sieci. Wykrycie nieprawidłowości jest dosyć proste dzięki dwukierunkowym licznikom, które mogą wysyłać dane operatorowi w czasie rzeczywistym. Często powodem kontroli są też skargi klientów, którym instalacje fotowoltaiczne notorycznie się wyłączają. Zanim jednak dojdzie do nałożenia kary, prosument najpierw otrzyma pismo z instrukcją, jak dokonać modyfikacji ustawień inwertera. Dopiero jeśli nie dostosuje się, to może spodziewać się fizycznej kontroli, a następnie skierowania sprawy do Urzędu Regulacji Energetyki i grzywny w wysokości 1000 zł. Jednak dotkliwsza jest konieczność zwrotu udzielonej dotacji wraz z odsetkami, co często jest kwotą przekraczającą 5000 zł. Jestem ciekawy, czy już komuś się taka przygoda przytrafiła, czy macie problem z wysokimi napięciami, czy podejrzewacie, że ktoś z waszej okolicy ma przestawiony falownik, który blokuje pracę waszej instalacji? Podzielcie się swoimi doświadczeniami. Czy wiecie, za co grożą kary posiadaczom pomp ciepła? A tymczasem ja zapraszam do oglądania na kanale innych filmów na temat fotowoltaiki, pomp ciepła, a także setek recenzji innowacyjnych produktów jak elektryczne rowery, skutery, hulajnogi, telefony, drony, smartwatche i inne gadżety. Do następnego razu, cześć!